Witam Was serdecznie na kolejnym rozpakowaniu na moim kanale. Tym razem zakupiłem sobie kamerkę do streamów, jak i Skype'a. Taką prostą, chociaż nadającą w 720p od firmy Logitech. Tak więc przechodzimy do rozpakowania i obejrzenia, co znajduje się w opakowaniu. Tak więc, co tutaj w ogóle mamy? Całe opakowanie jest z nie tektury, jakby to nazwać, papieru bardziej, który posiada nadruki, oraz samą kamerkę tutaj widzimy, chociaż jest dosyć brudne. Widzimy właśnie przez plastikowe takie okienko w opakowaniu. I co tutaj mamy na przedzie opakowania? Logo firmy Logitech, model C270, czyli model kamery. Tutaj właśnie mamy podgląd na kamerkę. Mamy informację, że jest to numer 1 sprzedaży kamerek. Także kamery internetowe. Tutaj mamy właśnie jakąś panią, która ma nas zachęcić do zakupu tego produktu. Na samym dole mamy informacje takie jak 720p nadawania, 3 megapikselową megapiksele po prostu robienia zdjęć. Kurczę, mucha jakaś przyszła. Już powinny dawno spać, jak jest tak chłodno. Informacje o wbudowanym mikrofonie oraz tutaj dokładnie automatyczna kontrola korekcji oświetlenia, która ma lepiej jak gdyby stabilizować taki autofokus trochę chyba według mnie ma to działać. Na górze opakowania na takim zielonym tle seledynowym model, jak i firma Logitech, logo. Z tyłu mamy informacje w języku niemieckim, brytyjskim, czyli angielskim, francuskim, włoskim, rosyjskim i polskim. Tutaj co tak naprawdę zachowano dla nas? Zachowaj połączenie w szerokiej jakości HD 720p, proste wysyłanie zdjęć, świetny wygląd i dźwięk.
Uzyskaj lepszą jakość niż w wbudowanej kamerze, czyli to pewnie do laptopów odwołanie. No i tutaj mamy informację o zawartości pudełka. Kamerka internetowa z kablem 1,5 metra, dokumentacja, dwuletnia gwarancja produktu i pomoc techniczna w pełnym zakresie. Tak więc nieźle się zapowiada jak na taki drobny produkt. Tutaj już nic za bardzo nie widzę z ciekawszych informacji. No i tutaj na samym dole mamy, że Skype, Gmail i Yahoo. Tak więc przechodzę do odpakowania. Trochę zrymowałem dziwnie. Tak więc jak to się otwiera dziadostwo? Kurczę, chyba się wsunęło. Spróbujmy to jakoś wyciągnąć. Spróbuję, gdyż znajduję się tu sam. Chyba muszę wziąć nożyk. Tak więc wracam z nożykiem i próbujemy to otworzyć. Nożyk, jak i miarkę. O kurde. Miarkę zakupiłem sobie specjalnie do nagrywania, bez żadnych logotypów, żeby tutaj nic nie sponsorować. Wszystko musiałem sobie zapracować i kupić samemu. Tak więc w opakowaniu nie mamy już nic. Sobie odłożę na bok. Na pierwszym planie mamy właśnie kamerkę, ale zerknijmy, co znajduje się z tyłu. Z tyłu, kurczę, przyklejone, ale może się jakoś uporam. Wszystko pozaklejane solidnie. Tak więc co tutaj mamy? Nowy adres, a to siedzibę to nas nie interesuje. Dosyć solidną instrukcję obsługi, jak i chyba oprogramowania tutaj mogę Wam zaprezentować oraz informacje o montażu samej kamerki. Już patrzę, czy znajduje się język polski.
Jest po polsku. Tak więc w naszym rodzimym języku również posiadamy instrukcję od strony 40 dla poszukujących. Tutaj dostajemy informację, nawet Windows 8 wsparcie, tutaj jest jakieś informacje zawarte. Oprogramowanie Logitech Webcam Software. To jest dla Windowsa 7 i Visty, pewnie pod XP również to oprogramowanie zadziała. I skończyliśmy naszą instrukcję w języku polskim. Tutaj mamy kolejne informacje. Angielski, niemiecki, francuski i jakieś inne hieroglify. Tak więc, aha, tu jest gwarancja i warunki gwarancji. To też sobie odłożę na razie na bok. Ogólnie chciałem Was zapytać, jak polepszył się obraz dzięki nowemu oświetleniu, które w ostatnim filmie Wam prezentowałem. Jest to dla mnie ważne, bo chcę dla Was nagrywać w jak najlepszej jakości. Wiem, że są jeszcze do poprawy rzeczy, ale chciałem poznać Wasze zdanie na temat doświetlenia tutaj właśnie samych produktów, z którymi właśnie teraz się męczę, żeby je wyjąć. Ale chyba się w końcu udało. Ogólnie chciałem Was poinformować, że router, który ostatnio prezentowałem, ADSL-owy, musiałem odsprzedać, ponieważ nie dogadałem się z Netią i w mojej lokalizacji są problemy, bo jest tylko infrastruktura Orange'a i takie ogólnie rzeczy, więc z nowego przedsięwzięcia musiałem się wycofać i zostać przy starym, lecz chyba coś mi się uda wykombinować i bardzo możliwe, że zacznę dla Was streamować wieczorami, bardziej w nocy. Tak więc ta kamerka również posłuży mi do pokazywania mojej twarzy. Jeżeli nie będę odstraszał, to będę ją pokazywał. A teraz przechodzimy do produktu. Produkt jako sama kamerka, tutaj lekka na przegubie, który właśnie możemy ustalać odchylenie. Według mnie odchylenie z rzędu 30%, 25% może.
Znaczy 30 stopni, nie 30%, więc niewielki, ale myślę, że wystarczy dodatkowy element, który tutaj mamy możliwość zaczepienia za na przykład ekranem i dosunięcia. Tutaj posiadamy taki gumowy element, ogumowany element, który zmniejsza drganie, jak i przesuwanie się. Tutaj mamy taką kolejną gumkę małą, która również będzie stabilizowała, a powyżej tutaj przykręcony został magnes prawdopodobnie, gdyż jest ciężki i wygląda mi to na magnes. Tak więc sprawdzę sobie od razu. Nie. Albo ten nóż jest za mało metalowy, albo po prostu to jest tylko obciążenie, które ma stabilizować kamerkę, żeby nie spadła do przodu. Przewód niepozłacany, zwykły, chyba 2.0. Gumowany przewód, bardzo prosty, ale myślę, że tutaj nikt nie oczekiwał jakichś cudów. Jeszcze oderwę tą folię. O, tak więc tak to się prezentuje. Myślę, że trochę z dalszej odległości, ale wszystko widać. Nie jest to konstrukcja najwyższych lotów, ale jeżeli ma spełnić 720p w dobrej jakości obrazu oraz miejsce tu jest na diodę, która będzie pewnie sygnalizować pracę samej kamerki, logo Logitecha. Tak więc myślę, że będę zadowolony i za jakiś czas zaprezentuję Wam jakość, jaką prezentuje ta kamerka i spróbuję ją zrecenzować, jak ona się sprawuje. Wiem, że obecnie już są modele, które nadają w 1080p, ale przeskok cenowy, jaki fundują nam za te produkty firmy, są dla mnie na chwilę obecną nie do przeskoczenia. Tak więc dziękuję Wam za oglądanie. Czekajcie na recenzję, a w tym momencie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, komentarzy poniżej dotyczących mnie, jak i produktów oraz odwiedzenia mojego Facebooka. Trzymajcie się, miłej nocy.